Dzień dobry, jestem królem, każdy to o, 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 o wie. To jest dobry no, moment. To jest dobry moment, to dobry moment, żeby pochwalić się w a, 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 a. Że jestem królem, to każdy wie. To każdy wie. To każdy wie, że ja jestem królem, bo jestem królem, bo jestem królem, bo chcę być królem. Już zawsze chcę mieć królem. Proszę o łapkę w górę. Jestem królem, jestem królem, jestem królem. Jestem królem, jestem królem, jestem królem, jestem królem. Dzisiaj sobie nie umknę nic. Piosenka o królu, o roruru. Dzisiaj sobie biegnę, szybko muszę biegać. Jestem królem i załatwiam zombia. A chciałem być, jestem królem chwili. Jestem królem chwili, tak, bądź. Jestem chwili, bądź królem. Jestem królem, bo o, o. Jestem królem, bo jestem królem. Jestem królem, jestem królem, jestem królem, jestem królem, jestem królem, jestem królem. Kocham cię, jak mnie zasubskrybowałeś. Jestem królem, jak wiesz, jestem królem, jak wiesz. Zawsze na oczy pamiętaj, pamiętaj, bo jestem królem, bo jestem królem, każdy to wie. Jestem królem, jestem królem, bo to jest wie. Jestem królem, bo jestem królem.
Jestem królem. Dzisiaj dwie. Dzisiaj jej. Jestem królem! Jestem królem! Świat sobie dzisiaj rozłożę. Robię państwo i będą Damianowice. I już dom, i już apteka załatwiona. Jestem królem, każdy mi siły brak, brak, brak. Jestem piosenką, na mięso bądź, na kontor bądź. Łapka w górę. Jestem królem, królem jestem ja, bo ja nie wygracie ze mną, bo jestem ze mną. Nigdy nie wygracie do pa. A, a.